Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na otwieranie kalendarza adwentowego. Będzie to kalendarz adwentowy, który kupiłam dzisiaj w niemieckim Rossmannie. Jest to marka własna Rossmanna isana. Powiem Wam szczerze, że rok temu miałam ten kalendarz właśnie z tej marki i byłam bardzo zadowolona z zawartości. Nie wiem, jak to będzie w tym roku, zobaczymy, bo jeszcze nie podglądałam, co tam jest w środku. Na pudełku mamy informację, że tutaj ten kalendarz ma produkty o wartości ponad 28 euro, a kosztował mnie niecałe 15 euro, 14 euro i 99 centów i mamy w środku też 3 kupony rabatowe. Jestem bardzo ciekawa, co tam w środku jest. Zabieramy się do otwierania. Zaczynamy standardowo od pierwszego okienka. Postaram Wam się tutaj pokazywać wszystko, jak otwieram, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wygląda. I tutaj mamy pierwsze okienko. Znalazłam tutaj szampon do włosów suchych 50 ml. Okienko numer 2 położone całkiem blisko jedyneczki. Mamy tutaj krem do rąk 24-godzinne nawilżenie. Czas na trójkę. Tutaj na górze jest. I w trójce mamy jakąś ampułkę. Pamiętam, dużo było tych ampułek w zeszłym roku, ale na pewno nie było takiej jakiejś brązowej. Jest to ampułka z Q10 przeciwzmarszczkowa. Numer 4, tym razem z tej strony. Jakoś tutaj zaraz spróbujemy otworzyć. O, coś mi już wyleciało. Pod numerem 4 znalazłam musującą tabletkę do kąpieli. Szukamy dalej, czas na numer 5, tutaj z brzegu jest, więc nie było trudno i zobaczymy, co my tutaj mamy. Tym razem trafił nam się kremowy żel pod prysznic. Teraz szóstka. Ciekawe, czy na Mikołaja będzie coś specjalnego, bo to różnie bywa w tych kalendarzach adwentowych. Szóstka jest tutaj na górze, dosyć spore okienko, więc może będzie coś ekstra. O! I jest tutaj coś innego niż kosmetyk, jakiś taki, powiedziałabym, pewnie gadżet kosmetyczny. Tak to się prezentuje, zaraz otworzymy i zobaczymy, co to takiego. No, muszę Wam powiedzieć, że ta szóstka, ten Mikołaj to jest hit. Zobaczcie, co to jest. Mamy tutaj jednorożca i jest to taki czepek kąpielowy wielokrotnego użytku, bo on jest taki z takiej dosyć grubej gumy, z jakiegoś takiego tworzywa. Oczywiście jest to taki czepek, którego używamy, żeby nie zmoczyły nam się włosy, kiedy bierzemy prysznic. Na pewno przydatny, dosyć zabawny, no bo jednorożec, czyli na topie, bardzo uroczy. No nie wiem, jak mogę Wam go teraz lepiej zaprezentować. W każdym razie na Mikołaja dostajemy w kalendarzu coś takiego. Totalne zaskoczenie, ale w sumie może nawet i przydatne. Teraz siódemeczka, chociaż po szóstce chyba nic mnie już nie jest w stanie zaskoczyć w tym kalendarzu. Otwieramy i mamy tutaj pomadkę. Numer 8.
Mamy tutaj dwufazowy płyn do demakijażu. Czas na dziewiątkę. Kolejna ampułka. Dziesiątka jest tutaj na samym środku. I mamy tutaj taką dość sporą spinkę pokrytą jakimiś właśnie takimi koralikami, perełkami. Numer 11, tym razem tutaj na dole. Tutaj z kolei mamy lekki balsam do ciała przeznaczony do skóry normalnej. Teraz dwunastka. Tutaj na górze. Zaraz spróbujemy otworzyć. I mamy tutaj naklejki takie świąteczne na paznokcie. Tak się prezentują. Mamy tutaj różne takie świąteczne motywy, prezenty, płatki śniegu, jakieś serduszka, bałwanki. Bardzo, bardzo świąteczne. Trzynastka po drugiej stronie, dosyć spore okienko. Zobaczymy, co będzie w środku. I jest to jednominutowa kuracja do włosów, taka wiecie, bardzo intensywnie odżywiająca maseczka przeznaczona do włosów zniszczonych i suchych. Czternastka jest tutaj na górze. I mamy tutaj zestaw takich trzech przezroczystych gumek sprężynek do włosów. Numer 15 jest tutaj, też dosyć spore okienko. Zaraz spróbujemy je gdzieś tutaj otworzyć. O, z tej strony. I tym razem mamy taką maskę do twarzy podwójną, więc na pewno wystarczy nam na dwa użycia. Bardzo mocno nawilżającą. Numer 16. W 16 okienku znalazłam pielęgnującą wodę, taką do mycia i oczyszczania twarzy. Numer 17 jest tutaj i kolejny jakiś kosmetyk. Tym razem jest to krem na dzień i primer w jednym. 18 jest tutaj. I tym razem mamy zestaw takich małych pilników do paznokci. Jest ich dokładnie 4 w takie świąteczne wzorki. Kolejne okienko, tym razem 19. Zbliżamy się powoli do końca i mamy kolejną ampułkę. I tym razem jest to jakaś taka ampułka o nazwie Express Lift. Następne będzie okienko numer 20. I tutaj mamy odżywkę do włosów, będzie komplet do naszego szamponu, który trafił się gdzieś na początku. 21 jest tutaj na samym prawie dole. I mamy kolejną maskę. Kolejna taka podwójna maska na dwa użycia, tym razem peel off oczyszczająca. Okienko numer 22. I jest to sól do kąpieli z ekstraktem z truskawki o zapachu owoców granata. Czas na przedostatnie okienko, numer 23.
I mamy kolejną ampułkę, takie powiedzmy skoncentrowane serum, tym razem takie mocno rozjaśniające i zapakowane troszeczkę ładniej niż te wszystkie poprzednie. I uwaga, uwaga, ostatnie okienko, numerek 24. Jestem bardzo ciekawa. O, co my tu mamy? Zdjęłam na chwileczkę aparat ze statywu, żeby Wam pokazać dokładniej i lepiej, co tutaj się trafiło w tym ostatnim okienku. I jak już zapewne widzicie, jest to taka bransoletka ze świątecznym motywem, takie zawieszki, tutaj są jakieś prezenciki, choinka, więc taki bardzo, bardzo świąteczny klimat. I w ten oto sposób rozpakowaliśmy cały tegoroczny kalendarz adwentowy z Rossmanna. Jak widzicie, produkty były dość różnorodne, nie pojawiły się tu tylko kosmetyki, ale też kilka innych rzeczy. Dajcie mi koniecznie znać, co wy myślicie o zawartości tego kalendarza. Jeżeli jesteście ciekawi, co było w kalendarzu z Rossmanna w zeszłym roku, to link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!